Cześć, jestem Tosia Spina i dziś Wam pokażę nasze drewniane biurko. No, a więc białe części pomalowane są z drewna sosnowego, a drewno surowe to jest drewno jesionowe. Tak wygląda biurko. To jest nasza laleczka Hania, ona nam dziś będzie pokazywać nasze biurko. O. A to jest krzesło. Wygląda jak prawdziwe krzesło biurowe. Tak wygląda. No cóż, a nasze biureczko ma półeczkę na książki i jeszcze jedną półeczkę tutaj niżej, na rzeczy, które, no jakieś inne, na przykład jakiś portfelik albo też książki można tam położyć. Tak wygląda nasze biurko, ale trochę ono bidnie wygląda. Teraz dołożymy do niego akcesoria. Chodź. Tak, taka lampka właśnie. Ona się tutaj nam pięknie zapala na ten guziczek. Sprzedajemy je tylko w kolorze czarnym. Na górze mamy guzik i się zapala. Teraz akurat tego światełka nie widać, bo mamy dzień. Ale wieczorem będzie bardzo ładnie widać. Tu i nasza laleczka. I wasza oczywiście też. Może już sobie przy światełku nawet w nocy czytać książkę. Przy swoim biureczku. Nasza lalka może też na przykład mieć monitor. Tak wygląda klawiatura. Jest drewniana i wygląda jak prawdziwa, bo ma taki układ literek jak na prawdziwej klawiaturze. Możecie nam przesłać swoje zdjęcie, a my je wydrukujemy. Oczywiście je będzie kolorowe. Nakleimy je na wasz monitor i będzie wyglądać tak. Może być to zdjęcie waszego pieska, waszego kotka z wakacji, jakie chcecie. Tu możemy je ustawić. Ale jeżeli nie chcecie mieć żadnego swojego zdjęcia, to możecie mieć taką rajską plażę. Jest tutaj łódka, palma i plaża. To tyle o naszym biurku. Zapraszamy na pinomebelki.pl, dajcie nam serduszka, subskrybujcie nas i pa pa!